Uczniowie pewnej klasy zostali poproszeni o odpowiedź na pytanie, ile osób liczy twoja rodzina? Wyniki przedstawiono w tabeli. Mamy tutaj liczbę osób w rodzinie, to jest pierwsza kolumna, i liczba uczniów w drugiej kolumnie. Przeanalizujmy tę tabelę, co ona mówi. Zatem sześciu uczniów powiedziało, że liczba uczniów w rodzinie to jest trzy. Dwunastu uczniów stwierdziło, czterech jest członków rodziny mojej, a dwóch uczniów niestety nie mamy informacji, ilu tych członków rodziny jest. Średnia liczba osób w rodzinie dla uczniów tej klasy wynosi cztery. Wtedy liczba x jest równa, czyli my znamy średnią liczbę osób w rodzinie w tej klasie. Wiemy, że ona wynosi cztery. Czyli mamy jakąś średnią. Średnią czego? Liczby osób w rodzinie. Dobrze, no to weźmy naszą tabelę i próbujmy po kolei ją analizować. Sześciu uczniów powiedziało, że jest trzech członków w rodzinie, czyli sześć razy trzy. Tyle osób jest w tych rodzinach. Dodać. Dwunastu uczniów powiedziało, że w rodzinie jest czterech członków, czyli dla dwunastu rodzin jest tyle osób. Oraz dwie osoby, dwóch uczniów, no tutaj nie mamy tej informacji, ale jak pomnożymy przez x, to będziemy wiedzieli, że to jest suma wszystkich osób w rodzinie w tej klasie. A ile jest uczniów tej klasy? Czyli przez ile ja mam podzielić? No zobacz, liczba uczniów to jest tutaj sześć plus dwanaście plus dwa, czyli jest ich dokładnie dwudziestu. A ta średnia wynosi ile? cztery. Mamy wszystko, tylko teraz te xy z tym mnożeniem, żeby tutaj nie pomylić. Zobacz. sześć razy trzy, osiemnaście, dodać dwanaście razy cztery, czterdzieści osiem, dodać dwa x nad dwadzieścia jest równe cztery.
Liczymy dalej. Właściwie tu już możemy sobie pomnożyć przez dwadzieścia obie strony. Będziemy mieli osiemnaście plus czterdzieści osiem to sześćdziesiąt sześć. Dodać dwa iks równe cztery razy dwadzieścia to osiemdziesiąt. Niewiadomą dwa iks zostawmy z lewej strony. osiemdziesiąt minus sześćdziesiąt sześć to czternaście. Dzielę obie strony przez dwa, zatem x jest równe siedem. Okazuje się, że x, liczba członków w rodzinie, to jest dokładnie siedem. Która odpowiedź jest poprawna? To odpowiedź D. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.